Przewielebny Ojcze Prowincjale, dostojni jubilaci, ojcowie i bracia, czcigodni ojcowie, pracują, którzy pracowaliście w Demokratycznej Republice Konga, drodzy współbracia w Świętym Ojcu Franciszku, drogi Ojcze Eugeniuszu, prezesie y, y, wszystkich klasztorów, wszystkich prezesów cysterskich w Polsce, y, bracie rodzony naszego współbrata, drodzy księża, drogie siostry zakonne, drogie rodziny naszych jubilatów. Jest wśród nas siostra świętej pamięci ojca Wincentego Guska. Drodzy siostry i bracia, z radością patrzę na was dzisiaj, na was wszystkich. Stajemy razem z wami przed Bogiem w tej modlitwie uwielbienia i dziękczynienia. Niesie się przez tę bazylikę i porusza nasze serca słowo modlitwy. Pan Bóg zastępów, On jest królem chwały. On jest i dawcą życia, i Panem życia. On jest dawcą zadań i źródłem siły do ich podejmowania. On jest tym, ku któremu zmierzamy i tym, który daje nam siłę i radość w podążaniu Jego drogą dzień po dniu. On jest tym, od którego wzięło źródło nasze życie i nasze franciszkańskie powołanie, i nasze chrześcijańskie powołanie, i w którym chcemy się zanurzyć na wieczność. On jest światłem i drogą, źródłem i celem, radością i zadaniem. On, Pan Bóg zastępów, jest wszystkim. I niesie się ta prawda przez tę bazylikę zacną i przez wasze serca i przez cały świat. Prawda niezmienna i brzmiąca potężnie, a jednak przez świat często nierozpoznawana, niezauważona, bardziej nieprzyjęta. Razem wsłuchiwaliśmy się w dzisiejsze czytania zaczerpnięte z Pisma Świętego.
Otóż z Księgi Mądrości dowiadujemy się, że człowiek sprawiedliwy dzięki opiece Bożej mądrości przezwycięża wszystkie trudności, jakie stają na drodze jego życia i powołania. Boża mądrość go ze wszystkich nieszczęść wybawia i ratuje od wszelkiej udręki. Zaś za radą psalmisty kosztujmy i zobaczmy, jak Pan jest dobry i doceńmy opiekę, którą sprawuje nad nami Boża mądrość. Natomiast święty Łukasz w Ewangelii przypomina nam o powołaniu dwunastu apostołów, których to rozsyła Pan Jezus, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych, zalecając, aby nic nie brali na drogę, a, a gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Gdyby nie chciano korzystać z tego daru posługiwania apostolskiego, powinni apostołowie opuścić taki dom, co więcej, strząsnąć proch z nóg na świadectwo dla nich, dla nieżyczliwych i niewrażliwych na dar Boży. Dostojni jubilaci, mimo dystansu czasowego, proszę mi wybaczyć, ale ja widzę was wśród tamtej dwunastki. Widzę, jak Boża mądrość w swej opatrzności powoływała was, każdego w swoim czasie, byście, jak święty Franciszek z Asyżu, a po nim święty Bernardyn ze Sieny, święty Jan Kapistran, święty Jan z Dukli, święty Szymon z Lipnicy, błogosławiony Władysław z Gielniowa, błogosławiony Anastazy Pankiewicz, byście wzywali do nawrócenia i pokuty, byście bronili chrześcijaństwa, byście dbali o Matkę Kościół, byście pocieszali i umacniali ludzi w doświadczeniach, byście ludziom uwikłanym w grzech pomagali wydostać się z moralnego bagna, byście żyli pierwotnym duchem założyciela naszego zakonu, byście dzięki waszemu zaangażowaniu rozwijali w sobie poczucie odpowiedzialności predysponujące was do wielkich zadań. Widzę, jak Pan Jezus rozsyła was po klasztorach w Polsce, jak posyłał do was do Belgii, do Konga, do Zimbabwe, do Ugandy, do Stanów Zjednoczonych, do Irlandii.
Bóg swojej opatrzności dał każdemu z was możliwość włączyć się w realizującą się ciągle na nowo historię zbawiania świata. Kochani, szczęśliwe jest to, że to tu w Leżajsku, u naszej Matki Pocieszenia, a nie gdzie indziej, dane nam jest świętować nasze zakonne jubileusze. Gdzie jak gdzie, ale tutaj w Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia, w święto prowincji, przypadające na dzień świętego Jana Kapistrana, naszego założyciela, chcę przywołać dwa zawołania Maryi: Fiat i Magnificat, włożone w usta braci, którzy dziś świętują swoje jubileusze życia zakonnego i pięćdziesięciolecie naszej bernardyńskiej posługi w Kongu. Te dwa zawołania stanowią swoistą klamrę, która spina te wszystkie lata. U początku waszej drogi zakonnej było owo fiat, niech mi się stanie. Odpowiedź Maryi na zaproszenie Boga do szczególnej więzi. Fiat pełne niepokoju, lęku, jak to będzie, czy dam radę, czy podołam, czy wytrwam. Fiat pełne niepewności, ale i zarazem nadziei tego zawierzenia, że Bóg, który rozpoczął w was dobre dzieło, sam je dopełni. Jak to powtarzamy w formule ślubów. A dzisiaj, po siedemdziesięciu, sześćdziesięciu, pięćdziesięciu, dwudziestu pięciu latach od tamtego momentu, który pewnie w pamięci odżywa, chce się mówić w tym miejscu, w tym miejscu, Magnificat. Wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego. I to Magnificat wyraża jednocześnie coś, co można by nazwać bilansem, bo jubileusz to czas na pewne podsumowanie, bo po to też jest, aby spojrzeć na przebytą drogę i zobaczyć, skąd wyszedłem i dokąd idę. Jubileusz to jest taki czas podsumowania bilansów i nie tylko tego, co było złe, co się może nie udało. To bilans nie tyle zmarnowanych łask, bo tak można patrzeć na swoją przeszłość, tylko co to da. Jubileusz to przede wszystkim spojrzenie na ten ogrom dobra, jakie Bóg zdziałał we mnie, ze mną i przeze mnie.
I jubileusz to właśnie okazja, aby Bogu podziękować za to wielkie dobro i jednocześnie w tym dobru Boga uwielbić. Jubileusz to czas bilansu nie po to, aby Bogu, Bogu wystawiać rachunek, tak jak to czynili apostołowie, mówiąc: Panie, otośmy porzucili wszystko i, i poszliśmy za Tobą i w domyśle, co z tego mamy? Nie wystawiamy Panu Bogu rachunku. Ale jeżeli uświadamiamy sobie to wszystko, co było dobre tu w Polsce i tam w Kongo i gdziekolwiek indziej, to i cały ten ogrom miłosierdzia Bożego, pomimo ludzkiej słabości i ograniczeń, to po to, aby z serca dziękować i uwielbiać. Bo wielkie, wielkie rzeczy uczynił nam Wszechmocny, święte jest imię Jego. Drodzy siostry i bracia, jubileusz to okazja, by odczuć w sobie, w swoim sercu, jak biło serce Maryi, której wielkie rzeczy uczynił Wszechmocny, która od chwili swojego fiat stała się Matką Boga, przez którą i z którą Bóg dokonał tak wielkich spraw. I jubileusz to właśnie okazja, by poczuć rytm serca Matki Bożej, które bije ciągle w sercu Kościoła. Święty Jan Paweł drugi w adhortacji Vita Consecrata o życiu zakonnym w punkcie trzecim pisze, że życie konsekrowane jest w sercu Kościoła. Kiedy po raz pierwszy przeczytałem te, to zdanie brzmiące mniej więcej właśnie tak, skojarzyło mi się to z innymi słowami świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, którą wspominaliśmy w pierwszy dzień października, która po przeczytaniu hymnu o miłości świętego Pawła z pierwszego listu do, do Koryntian postawiła sobie pytanie o swoje miejsce w Kościele. I po paru latach i wielu rozważaniach doszła do wniosku, że jej miejsce jest, to jest być w sercu Kościoła. Być miłością w sercu Kościoła. Znalazła to swoje miejsce w Kościele nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich pokoleń osób konsekrowanych. A do jakich wniosków dochodzicie dziś, drodzy bracia, świętując wasze jubileusze? Czy też odnaleźliście swoje miejsce w sercu Kościoła, waszej matki, jako miłość?
Warto zdać sobie sprawę, jakie refleksje, jakie pytania stawia sobie każdy z was, jakie stawia sobie każdy, kto próbuje ogarnąć myślą tyle minionych lat. Bo co to znaczy być miłością w sercu Kościoła? To znaczy przede wszystkim kochać Kościół. Kochać Kościół, kochać Chrystusa, który żyje we wspól- w realnej wspólnocie ludzi. Kochać za, za wzorem naszego Ojca Świętego Franciszka i naszych wielkich współbraci, świętych współbraci. Kochać to nie jacyś oni. Kościół to nie jacyś oni, gdzieś tam, daleko, drugiej, na drugim końcu świata. Kościół to my, ludzie, których łączy wspólnota wiary. Kościół to my, którzy spożywamy ten sam chleb i pijemy z jednego kielicha. Kościół to siedzący obok mnie w ławce, to bracia mieszkający pod jednym dachem klasztoru. I święty Jan Paweł drugi mówił niemalże to samo. Życie konsekrowane jest w samym sercu Kościoła. A serce? A serce to jest taki dziwny organ, który reaguje na każde, nawet najmniejsze poruszenie ciała. Jeżeli jesteśmy w sercu Kościoła, to to, czym żyje Kościół, porusza nas. Nie jest nam obojętne, co się w tym Kościele dzieje. I można powiedzieć, że nasze serca biją rytmem Kościoła. Skoro jesteśmy w sercu Kościoła, skoro jesteśmy sercem Kościoła, sercem, które kocha, sercem, które jest wrażliwe, sercem, które czuje najmniejsze poruszenia i zagrożenia. I dziś, w dniu świętowania waszych jubileuszów, może szczególnie czujemy, jak bije serce Kościoła. I kochani bracia, jubileusze, jakie przeżywacie, skłaniają jeszcze do zadumy nad niezmierzonym Bożym miłosierdziem, ale i do zadumy nad sobą. Bóg w swoich niepojętych zamysłach wybiera sobie ludzi, powołuje ich do, ich do wyłącznej ze sobą przyjaźni. I to dobre dzieło, które rozpoczął w każdym z was mocą swej łaski, w swoim miłosierdziu, doprowadził aż dotąd, do tej chwili.
I trzeba się pochylić nad tajemnicą Bożego miłosierdzia, jakiej każdy z nas doświadczył, jakiej doświadczył każdy z obecnych tu dziś jubilatów. I tylko wy, bracia, i Pan Jezus wiecie, jakie były szlaki waszych dwudziestu pięciu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i siedemdziesięciu lat waszego powołania. Ile było podniosłych chwil przebywania na górze Tabor, na górze błogosławieństw, a, ale także na górze Golgoty. Ile było dróg opromienionych słońcem, które oświeca Polskę, ale i to, które oświeca Kongo w samym sercu Afryki. A ile było przechodzenia z, przez ciemną dolinę. Jednak bez lęku, bez trwogi, bo Pan był z, z każdym z was. Bo On jest wiernym mistrzem. Jeżeli zapewnił, że pozostał z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata, to o ileż bardziej jest z tymi, których wybrał po imieniu. O ileż bardziej ogarnia swoją miłością tych, których ze sobą zaślubił. I to jest tajemnica powołania, tajemnica Bożego miłosierdzia, tajemnica między Bogiem a człowiekiem. A zatem w jubileuszowym bilansie jednak bardziej zysków niż strat nie może zabraknąć zatrzymania się i refleksji nad swoim miejscem w Kościele, nad sensem swojego powołania. Drodzy jubilaci i wszyscy tu obecni, w tym miejscu przykładamy ucho do serca Maryi i od niej uczymy się owego fiat i magnificat. Przy jej niepokalanym sercu lepiej czujemy, jak bije serce Kościoła, serce zakonu, serce prowincji, serce ojczyzny, serce świata, bo jesteśmy przecież w sercu Kościoła. I po to Pan Bóg nas powołał, żebyśmy byli w sercu Kościoła i sercem Kościoła. I przez serce Maryi uczymy się owego fiat, czyli pełnienia woli Boga po to, aby za kolejne naście lat na nowo sercem przepełnionym wdzięcznością zaśpiewać kolejny raz radosny magnifikat. I o taką wierność niepokalanemu sercu Maryi, naszej niepokalanej Matce, patronce zakonu i prowincji. O taką wierność owemu fiat i owemu magnificat prosimy przez przyczynę świętego Jana Kapistrana, złotoustego misjonarza, którego Bóg powoła, by umocnić lud wierny w doświadczeniach jego czasu.
Niech On, którego Bóg postawił na początku dzieła, jakim jest nasza bernardyńska prowincja, niech On oręduje u Boga, abyśmy byli wierni rytmowi serca niepokalanego, abyśmy ucząc się fiat mogli śpiewać magnificat. Prośmy Boga o nowe powołania do życia Bogu poświęconego, do naszej prowincji, o łaskę wytrwania w tym powołaniu aż do końca życia. Prośmy o łaskę dobrego zdrowia i zadowolenia z owoców apostolskich działań naszych braci. Niech święty ojciec Franciszek z Asyżu, nasz ojciec Franciszek, pokazał nam, że da się żyć radykalnie Ewangelią i da się żyć radykalnie miłością do Kościoła, posłuszeństwem Kościołowi, wiernością Kościołowi, także w posłuszeństwie temu Kościołowi, którym był dla niego zakon. I ja wam życzę z całego serca, abyście żyli nadal, ciągle, na nowo radykalizmem Ewangelii, za wzorem naszych wielkich ojców, poprzedników i naszego ojca Franciszka. Ale abyście żyli bez, żyli też radykalizmem miłości do Kościoła. Radykalną miłością to znaczy taką, która jest darmowa, która jest bezinteresowna, która, która jest miłosierna wobec Kościoła. Nawet wtedy, gdyby ta miłość do Kościoła miała was ukrzyżować, a która Franciszkowi dała stygmaty. Wielbi dusza moja Pana, bo wielkie rzeczy uczyni mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię. Amen.